Siema, z tej strony Jesion. Witam was po bardzo długiej przerwie. Prawie że rok, jeśli się nie mylę. Ale witam. No, jak widać, to znowu Minecraft, bo czemu by nie? Oczywiście jakaś mapa. I teraz co to za mapa? Ojej, widać jakieś jezioro. A co to może być? Jezioro z wojowników. Dokładnie to z drugiej serii. Więc tak, udało mi się to dokończyć, wszystko stworzyć i mamy. Zacznijmy od klanu Pioruna. A więc tak, mamy tutaj te półki skalne i można, nie wiem, wejść sobie tutaj, o, wszystko wygląda pięknie, gitek, oczywiście shaderki on. No, mamy tutaj piękne drzewko, więcej spoilerować nie będę, <laughs> no to spoilery są. A, jakieś jaskinki, nie jaskinki, podobne. Ale jeśli chodzi o jaskinki, są też tutaj tunele bardzo znane z Sójczego Pióra, co on tam odprawiał z Ostańcem, albo innych postaci, takich jak Liście Opadłe i Ostry Chrzest Liści. Ale no, każdy skończył z tymi tunelami wreszcie. Wyszli z nich i obudzili się. No, tutaj mamy tak, piękne wodospady, nie wodospady, jakieś tam inne przejścia i wchodzimy do klanu wiatru. Klan wiatru wygląda w ten sposób, oczywiście śpią pod gołym niebem, tak jak było w książce, tak jest i tutaj. Mamy tutaj dalej domostwo dwunożnych, stodoła, gdzie były różne kotki, fajne, niefajne. Dalej tutaj konie powinny się pasć, ale nie ma ich w sumie to. No. Tutaj mamy tak, miejsce zebrań, drzewo leży, żeby mogły sobie kotki przychodzić. No i przechodzimy dalej do obozu klanu rzeki. No i oczywiście jest, płynie strumyk obok, jest rzeka, no i jest droga obok, więc no, mamy smród. No i z takich innych jeszcze tam obozów mamy klan cienia. No taki gąszcz trochę powiedzieć, ciemno. Inne tunele trochę podobne jak w klanie pioruna, tylko nie ma tego klifu tam. Są przejścia, różne dróżki, o które się toczyły niejedne walki. Tutaj co problemów narobił klan pioruna z klanem cienia. Mamy też tutaj duże drzewko. No i domek, w którym też się działy ciekawe rzeczy. No i z ważniejszych miejsc jeszcze mamy tutaj księżycową sadzawkę.
Tak jak przychodzili tutaj medycy, przywódcy i inni podczas nocy. Tak to wyglądało, świeci się, świeci, zgadza się, zgadza się. No, mamy tutaj inne górki, nie górki, no i dalej to w sumie wszystko. Więc oto mapa wojowników Jezioro. Mamy tutaj też inne sekrety nawiązujące do wszystkiego tam z wojowników, typu oto ta rzecz, kto wie, ten wie. Tutaj dla no, trochę coś bardziej trudniejszego do skumania, tu chyba można łatwo sobie domyśleć, tutaj klan cienia i no. I z takich pomniejszych sekretów to tyle. Mam nadzieję, że się spodobało i filmiki wrócą. Dziękuję za 150 subskrypcji, które prawdopodobnie wbijemy w najbliższym czasie. I planuję też zacząć dalej pisać kontynuację Fałszywych Gwiazd, czyli Nowy Początek, plus Mordercze Koty, dalsze części i w przyszłości może nawet kolejne jakby, no, powiedzieć, części, sequele i tak dalej. Więc no, napiszę i będzie gotowe. A kiedy? No to się dowiemy jeszcze kiedyś tam. Więc no. Dzięki za wszystkie te wyświetlenia. Nagrywać jeszcze będę. To nie koniec. Więc Jesion was żegna. Nara.